Witajcie kochani. Chciałam dzisiaj nagrać dla Was haul. Musiałam go podzielić na dwie części, bo tego jest trochę za dużo i filmik był za długi. Pierwsza część będzie taka, co wzięłam ze swojego sklepu, a jedną rzecz, którą kupiłam gdzie indziej. Jest to, zacznę od niej, jest to olejek z Isany. Jest to olejek pod prysznic melon i gruszka z perełkami olejku. Muszę powiedzieć, że bardzo ładnie pachnie. Kupiłam go dlatego, bo był na promocji za 2,49 chyba. Naprawdę jest bardzo fajny. Sprawdzałam, czy muszę się po nim balsamować i muszę powiedzieć, że nie jest to aż takie konieczne. Czyli jest dość taki natłuszczający. Jak dla mnie jest fajny. Tak jak mówię, 2,49. I teraz już lecimy z rzeczami, które wzięłam od siebie ze sklepu. Pierwszą rzecz, nie wiem, jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, to widzieliście, że ostatnio miałam taką piankę dla zwierząt, znaczy piankę dla zwierząt, taką piankę do czyszczenia, gdy naszemu pupilowi się zdarzy zsiusiać. I z tego też mamy odświeżacze, o tym też mówiłam, z firmy Xanto. Są różne zapachy. Ja teraz sobie wzięłam pina coladę. Tak, tak. Jest to taki duży, tak jak mówiłam, one mają akurat 500 ml. A dlaczego ja myślałam, że 750? 500 ml. Tutaj zapach pina colady pachnie super. U mnie w sklepie 7,90. Tu go odstawię. Następną rzeczą, którą wzięłam, przyjechali, <laughs> mój mąż z teściową przyjechali z Niemiec z towarem. Następną rzeczą, którą wzięłam, jest żel pod prysznic mandarynka z Balei. U mnie na sklepie 7,90. Ja bardzo lubię te żele. Może zapach się długo nie utrzymuje, ale te pierwsze wrażenie pod prysznicem jest bardzo, bardzo fajne. Następna rzecz to są chusteczki. Ja często, znaczy często, zawsze mam ścierkę w kuchni albo w łazience osobną do wszystkiego, osobne do wszystkiego, ale zaciekawiły mnie te chusteczki, bo one, Jezus, teraz nie chcę skłamać, ale u mnie na sklepie kosztują 3,90 albo 4,90. Jest tu 80 chusteczek. I one są takie uniwersalne do kuchni, do łazienki, no tak naprawdę do wszystkiego, do mebli. Ja sobie je wzięłam, żeby przecierać Deskę w łazience. Bo te ścierki zawsze muszę je potem prać, wieszać na kaloryfer, a tak są takie chusteczki, one naprawdę chyba 3,90 za 80 sztuk, a tak sobie przetrę ubikację, toaletę i po prostu wyrzucam tą chusteczkę. Następna rzecz, którą sobie wzięłam, ja wiem, że to takie głupie może pokazywać, ale są to podpaski Naturella. Ja mam akurat te klasiki, bo ja je używam tylko na noc. Są bardzo fajne, tylko ja nie wiem, wydawało mi się, że, znaczy one są tutaj rumiankowe i wydawało mi się, że kiedyś one rumiankiem nie pachniały, a teraz mają ten zapach taki naprawdę taki trochę uciążliwy i naprawdę brałam ich kilka razy i wydawało mi się chyba, że brałam inny wariant. Ale wydaje mi się, że tak aż bardzo tym rumiankiem nie pachniały, bo te, no to aż normalnie dusi. Następna rzecz, podpaski u mnie kosztują około 3 zł. Następna rzecz, którą wzięłam, jest to pasta, którą też przywieźliśmy. Aquafresh. Ona jest jeszcze nie jest otwierana, ale ona jest takim dzióbkiem, fajna, wysuwana, <laughs> fajnie się ją aplikuje na szczoteczkę. Tak fajnie sobie stoi, bo nie wszystkie, znaczy te inne pasty u mnie stoją na tych zakrętkach, ale tam jakoś fajnie wygląda. U mnie cena 7,90. Potem pasta dla moich dzieci, Colodent żel. Milagros teraz myje ząbki, znaczy już dawno myje ząbki. Ta jest akurat przeznaczona, o, dla dzieci powyżej 4. roku życia. Czyli Milagros będę musiała wziąć inną. No to ta będzie dla Kuby, nie zauważyłam. Następna rzecz to są, nie wiem, czy już Wam kiedyś je pokazywałam, są to plastry Koko. Koko! Są to plastry z Brefa do ubikacji. U mnie akurat kosztują 4,70 za 3 plastry. Koko! Przepraszam Was, ale Koko właśnie jadła. Są za 3 plastry, kosztują 4,70 i u mnie 3 plastry, znaczy jeden taki to się przykleja tutaj, tak jak, nie wiem, będzie to widać, na muszle w środku. I u mnie taki jeden plaster wytrzymuje około 1,5 tygodnia. I to jest tak jak 3 kostki toaletowe, bo są 3 plastry. Wytrzymuje około 1,5 tygodnia, a to jest naprawdę dużo, bo nas jest czwórka w domu, często się u nas spuszcza wodę.
I tak jak mówię, takie trzy plastry kosztują 4,70, czyli to tak jak trzy kostki, a niektóre kostki na przykład z Domestosa kosztują około 3 zł, czyli tak by było 9 zł, a tak jest 4,70. Jeżeli będziecie gdzieś okazję, będziecie je gdzieś widzieć, to naprawdę polecam do wypróbowania. Następną rzecz, którą też przywozimy z Niemiec, są to chusteczki Dali. Znaczy my przywozimy różne z Heitmana chyba, jak się nie mylę, i z czegoś jeszcze przywozimy. Są to chusteczki Dali. Są to chusteczki wyłapujące kolor. One tak wyglądają. To jest taka chusteczka. I ją się wrzuca do pralki razem z kolorowymi ubraniami. Można rzucić nawet można wrzucić białe z kolorowymi ubraniami i te rzeczy, które farbują, to kolor osadza się na chusteczce, nie farbuje ubrań, tylko osadza się na chusteczce. Naprawdę są wypróbowane i godne polecenia. U mnie jednak kosztuje 70 groszy, a całe opakowanie kosztuje 15 sztuk, kosztuje 9,90. Naprawdę polecam do wypróbowania, są super. Następną rzeczą, którą wzięłam, jest jedwab, odżywka w sprayu. Tyle się o niej mówi, więc chciałam ją wypróbować. Kosztuje, u mnie akurat kosztuje 7,90. Jeszcze jej nie próbowałam, więc nic o niej nie powiem. Skończyła mi się odżywka do włosów i wzięłam sobie tą Naturia Joanna, odżywka do włosów zniszczonych po trwałej ondulacji lub rozjaśnianiu. Użyłam ją raz i po tym pierwszym razie jak dla mnie jest masakra. Miałam jedno wielkie siano na głowie i nie umiałam tego rozczesać. U mnie kosztuje 4,20. I ostatnią rzeczą, którą wzięłam, jest oliwka do masażu witaminowa. Działanie przez masaż, jest to z Ziajki. Też już próbowałam, super nawilża, nie zostawia takiej tłustej warstwy, znaczy zostawia tłustą warstwę, ale o to mi chodzi, że szybko się wchłania i szybko się wchłania i nie brudzi ubrań. To jest najważniejsze, bo oliwka z Bambino brudziła je strasznie. U mnie cena około chyba 11 zł. To jest wszystko, kochani, co chciałam. Oj, tutaj coś mi cieknie. To jest wszystko, kochani, co chciałam Wam pokazać. Jest to takie szybkie, co wzięłam ze swojego sklepu. Postaram się to nakręcić w filmik, bo jeszcze dostałam parę rzeczy z Avonu. Przyszła do mnie paczka, więc wszystko Wam postarałam się pokazać. Więc zapraszam do kolejnego filmiku i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia!